Siemanko!
Witajcie, kochani.
Na kanale
O Matko i Córko.
O. A teraz nadszedł czas na najbardziej wyczekiwany filmik roku! Zniszcz ten dziennik.
Część czwarta. I dzisiaj bawimy się
A dzisiaj w moim pokoju
kuchnia.
Pluśnij czymś kolorowym w tę stronę. Przyniosłam z kuchni łyżkę i przyniosłam ketchup i ja pluśnę. To jest obrzydliwe. Pluśnę, tak? Jeszcze to rozsmaruję, tak jak na kanapce. A teraz
Ja zrobię swoją stronę. Ja chcę coś innego.
jestem wredna.
Coś ty zrobiła?
A to masz za karę! To masz za karę, bo ja chciałam z masłem orzechowym.
Paulina zrobiła mi na złość. Bo ja chciałam z czekoladą.
Chcesz łyżeczkę?
Nie, bo miałam plasnąć.
Ale to wygląda jak muszelka. Patrz, nawet ma takie te. Takie te.
Dobre. Miałam plasnąć. A nie rozsłać.
O fuj! <laughs> To wyleciało. To tak wygląda nasza strona. Uwiecznij swój obiad. Dzisiaj na obiad był krupnik, jedna z moich ulubionych zup.
Ale nie wylewaj całego. <laughs> Nie wylewaj całego. Nie wylewaj całego. Nie wylewaj całego. O, teraz.
Miałam uwiecznić to To wycieka tędy.
Katalog plam.
Będę celowała strzykawką w katalog. To będzie plama numer 1. Okej. No to teraz ocet. Ocet, który uwielbia moja mama oczywiście. I przez który miał zginąć mój tata, ale jednak przeżył. <laughs> Trafiony, zatopiony. O fuj, to się rozprysnęło dosłownie wszędzie.
O fuj! To mam nawet na szafkach, patrz! A teraz mikstura, która powstała w wyniku zmieszania wszystkich naszych substancji, ląduje na dzienniku. A oto nasz przepiękny dziennik. Zapełnij tę stronę białymi przedmiotami. Bum! Wiem! Zrobimy obrazek. Ale jaki?
Zima. Zima. Zima.
Gdzie padał śnieg? To jest śnieg. Rozumiem, że teraz robisz psią kupę.
Nie, drzewo.
To też jest śnieg. Tadam! Załoga M&C zawsze da radę.
Oblej, rozlej, nakap, napluj, chluśnij kawą. Tutaj. Kawusia.
Ja chcę! Ja chcę! Nie lubię kawy. Kolej na ciebie, mamuś.
Ja zrobię drzewko.
O, idealnie. Destrukcja. A teraz i zniszczę drzewko. Teraz trzeba wytrzeć stolik, nie?
Stop, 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 stop. Dzisiejszy odcinek to całkowite zniszczenie tego dziennika. Ja sobie myślę, że to już będzie ostatni odcinek z tej serii.
Łączymy się z wami w bólu. Albo wyłączcie się z nami.
Także do następnego odcinka.
Muszę się wypłakać.
Do następnego odcinka. I to nie będzie zniszcz ten dziennik. Pa, pa.